Cześć!
Cześć! Witamy Was bardzo serdecznie. Jeśli to będzie unboxing. Unboxing. Co?
Gitarysty.
To jakimś zbliżenie. No nie wiem, czy widzicie, no nie wiem, czy widzicie. No. Otwieraj.
Zawsze dostaję tą gorszą część.
Mamy taką dziurkę.
Trzeba ją rozerwać.
Z ryjem. Mamy. Losujemy. Zgadujemy.
No, ja chcę fioletowy.
Ale my byliśmy zielony. Taki się wylosował. Zaraz będzie fioletowy. Ok? Jabłko.
Chemiczne jabłko.
Bardzo. Mamy drinki, nie? Jaka mi rurka. Nie. Dobra. Co? Ej!
Mamy jeszcze na przerwę bombę.
Co to jest? Patrz.
Kupa.
Jemy kupę. To jest kupy. Porzeczka? No. Jest jeszcze dużo kolorów.
Napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony kolor Skittles. Mój jest fioletowy.
Dobra, to już nie na żarty, tam to by było oczywiście żarty. Nie możecie, że to chyba na serio my jesteśmy takie. No ale tak. Tak. Fioletowe są najlepsze, a teraz... Jaki?
Przerwa.
Dobra. Próbujemy, jaki to jest.
To jest truskawkowy.
No to lajkujcie, subskrybujcie.
I komentujcie, żeby napisać, jaki jest wasz ulubiony kolor i smak Skittlesów.
No. Chociaż w sumie kolor i smak. No chyba, że lubicie żółty, a lubicie porzeczkę. Różnie to bywa. No to piona!
Piona!
Woo!
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said.